Daniel Stanclik po spotkaniu z Ruchem Chorzów. No dla ciebie to takie słodko-gorzkie spotkanie, bo z jednej strony strzeliłeś otwierającą, bramkę otwierającą wynik spotkania, natomiast no co by nie mówić, nie tak się miał ten mecz ułożyć, ze względu na to, że do trzydziestej minuty mniej więcej wszystko się układało po waszej myśli, a potem no tak jak się rozsypało trochę jak domek z kart. Zgodzisz się z tą opinią?
Mm, No tak, tak, tak. Wynik tego e, potwierdza. E, Przegraliśmy trzy jeden, więc tak jak powiedziałeś, no jednak e, posypało się to. E, Fajnie rozpoczęliśmy e, bramką na jeden zero, też e, szkoda tego i drugiej bramki niezaliczonej. E, no niestety traciliśmy e, dość łatwo bramki. E, było powodem po prostu to, że e, musimy e, lepiej pole karne bronić. E, myślę, że tam, tam mamy jeszcze deficyt, ale myślę, że z meczu na mecz będziemy to poprawiać. E, no ale niestety straciliśmy trzy bramki, co dało efekt taki, że przegrywamy ten mecz.
Tym bardziej szkoda, że właśnie przed samą przerwą na kadrę jest ta porażka, ponieważ wcześniej wydawało się, że idzie to wszystko w dobrym kierunku, gra wyglądała coraz lepiej, były wygrane spotkania i co się stało?
No ciężko tak powiedzieć od razu na gorąco po meczu. E, Na pewno będzie analiza, wtedy się wszystkiego dowiem. E, No fajną serię ma, mieliśmy, szkoda, że tego nie podtrzymaliśmy. E, Na pewno to podwójnie boli teraz właśnie przed kadrą, gdzie ma się trochę tych dni wolnych. A niestety będziemy mieć w pamięci to, że to me, ten mecz przegraliśmy. Będziemy musieli przygotować następnego meczu e, jeszcze mocniej. E, Wiadomo, lepiej trenuje się, jak się mecze wygrywa, niestety my przegrywamy, e, także teraz ten moment trzeba jak, jak najlepiej wypocząć, no i przygotować się do następnego spotkania.
W kwestii ciebie na pewno cieszy fakt, że wróciłeś na strzelecką ścieżkę, ponieważ była bramka z Wieczystą, teraz była bramka w Chorzowie, więc teraz tylko czekać na, żeby wrócić już po przerwie na kadrę i podtrzymać tę serię strzelecką.
E, jasne, że tak, to wiadomo, te bramki się cieszą, jeżeli się, jest się napastnikiem, to z tego jest się rozliczanym. E, ja tych bramek sam nie strzelam, e, pomaga mi drużyna, także wiadomo, cieszę się z indywidualnych rzeczy, ale jest to zasługa drużyny. E, niestety dzisiaj nie wygrywamy, więc e, ta bramka tak, tak mocno nie smakuje.
Na koniec, po przerwie na kadrę będzie ostatni wyjazd, ale chyba najbardziej wymagający, bo to będzie do Niepołomic, gdzie jest mniejsze boisko, są trudne warunki do gry. Czy już się po części przygotowujecie i spodziewacie się, że przez to, że też mecz jest pod koniec listopada, no nie będą to łatwe przetarcia?
E, no myślę, że tak, każdy wie, że tam mecz w Niepołomicach e, nigdy nie są łatwe, ale uważam, że mamy na tyle jakości w drużynie, że potrafimy się przygotować do tego rywala. E, tak jak powiedziałem wcześniej, musimy teraz po prostu odpocząć, jak najlepiej się, jak, jak najlepiej zregenerować e, i przygotować się do tego spotkania, gdzie liczę, że zgarniemy trzy punkty.
Dziękuję i odpoczywajcie.
Dziękuję ślicznie.